Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Dodge'a Chargera RT z filmu Szybcy i Wściekli z kolekcji De Agostini. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 90. numer kolekcji, a potem złożymy sobie zamek prawych drzwi. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer 90 zawiera wewnętrzny panel prawych drzwi, plastikowy, rygiel zamka drzwi, plastikowy, sprężyna rygla, metalowa, obudowa rygla, plastikowa, uchwyt mechanizmu zamka drzwi, plastikowy i jeden zestaw śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie rygiel oraz sprężynę rygla i musimy nałożyć sprężynę na rygiel, na tą jego krótszą część. Cyk. W drugim kroku bierzemy sobie obudowę rygla, wsadzamy dłuższą częścią w otwór i zrobione. W trzecim kroku bierzemy sobie wewnętrzną stronę drzwi i teraz to jest właśnie ten nasz tricky moment, bo właśnie tutaj od wewnętrznej strony musimy to tak wsadzić, żeby o tutaj ten rygiel pasował, o, nie w ten sposób, no tak, po co skracać, jak można przedłużyć. No, więc on powinien tutaj o, w ten sposób siedzieć razem z ryglem. No i właśnie to jest ten problem, że tutaj są trzy elementy, które nie są w żaden sposób połączone, a trzeba to tak zrobić, żeby nic nie wypadło. Więc ja wcześniej jakby tą sprężynkę, o, widzicie? Tak ścisnąłem, tylko uważajcie, żeby nie wyskoczyła Wam, bo prawdopodobnie nie będziecie mogli jej potem znaleźć. I musimy ten rygiel wsadzić właśnie w taki sposób. O, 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 o. Dobra, udało się. Tak powiedzmy za pierwszym razem. To był trzeci krok i teraz w czwartym kroku bierzemy sobie właśnie ten uchwyt mechanizmu zamka i zabezpieczamy to wszystko, żeby nam już więcej nigdy w życiu nie wypadło. Tyryn, tyryn. O, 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 właśnie tak. Rygiel działa i mocujemy go za pomocą dwóch śrubek AP. Sprawdzamy, czy rygiel działa. Tak jest, elegancko. No to tyle na dzisiaj. Tak właśnie się prezentuje zamek prawych drzwi. Co do wrażeń z zamka, to tutaj macie odnośnik do odcinka, gdzie mówiłem o zamku lewych drzwi, bo to praktycznie to samo.
Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na moją grupę na Facebooku. Link macie w opisie. O, w następnym odcinku złożymy sobie wewnętrzną osłonę prawych drzwi. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!